No nawin coś.
Nic.
Kamienną twarz robisz, czy co?
Tak zwaną.
A co tam słychać u Siekiery? Widziałeś go ostatnio?
Siekiera, ja go szukam, kurwa, kurwa.
Dlaczego go szukasz?
I jemu dupę uratowałem.
Bo?
Palanty byli u mnie. Uwierzysz to?
Ale i co?
No ale co? <laughs> On spał u mnie na posesji. Znaczy nie u mnie, tylko ogólnie na takiej wspólnej posesji spał. I kurwa mać, ja jego z kciukiem wziąłem. Ty za pizdę, żeśmy go kurwa przynieśli do domu, do Rudego.
No.
I chuj, za chwilę palanty, a palanty kurwa do mnie. Panie, bo pan był pijany. Ja mówię, nie, ja jestem pijany, ale mówię, tutaj nie wyjdziecie mi. To jest moja posesja prywatna i chuj. I wyszli. Ja mówię, oczywiście, była może interwencja, aleśmy kurwa kolegę wzięli.
No ale za co go szukają? No ale dobra, ale to, za co go ścigają?
Interwencja.
Nie wiesz, no.
Nie, ktoś nagrał kurwa sprawę, że kurwa gościu śpi najebany, rozumiesz?
No.
No, a nie wiedzieli kto.
No ale co?
<laughs>
Przecież u ciebie on spał.
Gdzie u mnie?
Gdzieś tam na jakiejś trawce.
Są cztery posesje nasze prywatne, rozumiesz, o co chodzi?
No i na jakiejś jednej z nich on spał.
Tak, i on spał u Gennadiego, no. A ja kurwa z kciukiem kurwa go uratowali, mu życie kurwa.
Na izbę by pojechał.
Ty, to poważnie.
No.
Ja zdążyłem go kurwa przynieść, odjechać kurwa, wypiję chyba po dwa kieliszki, kurwa ty, do garażu zachodzę, kurwa, palantownia się kurwa zgarnia. Mówię, kurwa, a do pana, bo pan tu spał. Ja mówię, pan uczy się mnie, won kurwa stąd. Mówię, to jest moja posesja prywatna, won, ty, dałem, dobra, cześć, nara.
No.